Jak dobrze pójdzie, to po tym filmie będziecie umieli powiększenie zwierciadła i wzór soczewkowy dla zwierciadła. W tym zadaniu pomocniczy obrazek pomimo skąpych danych ma duży sens, bo to jest zwierciadło wypukłe, w sensie odbija ta jego część i wtedy zawsze powstaje ten sam typ obrazu, nieważne czy przedmiot jest tu, tu czy gdziekolwiek indziej. No to zrobię konstrukcję obrazu przedmiotu i pokażę na tym konkretnym obrazku, czym jest powiększenie. Przedmiot. Dół na osi optycznej, wyobrażam sobie, że czubek świeci. Pierwszy promyk to promyk, który pobiegnie równolegle do osi optycznej, a później odbije się tak, że poleci w kierunku i jakby przyleciał z ogniska. Potrzebuję pomocniczej kreski. Zaznaczę też kierunek biegu tych promyków, padającego i odbitego. Popatrzę, co by było, gdyby to biegło w drugą stronę, bo podobno wystarczy jeden promień do wszystkiego. Gdyby to biegło w drugą stronę, byłoby promieniem celującym w ognisko po drugiej stronie, a po odbiciu lecącym równolegle do osi optycznej. To se narysuję taki promień, którym wyceluję w to drugie ognisko. Pomocnicza kreska, żeby dobrze celować. Chyba trafiłem. Rysuję promyk. I po odbiciu równolegle. Promienie odbite są rozbieżne, obraz rzeczywisty nie powstanie. Ale pozorny wchynot na przedłużeniu promieni odbitych. Tam, skąd wydają się przybiegać, a wydają się przybiegać z tego punktu. Z punktu widzenia obserwatora, Rysia, wpadają mu do oka promyki, które wydają się wszystkie, nie tylko te dwa, przybiegać z tego punktu. On będzie uważał, że tam jest przedmiot. No. Okej, powiedzmy, że jest ładnie. Trochę pomocniczych kresek, żeby pokazać na tym obrazku wszystkie wymiary. Zaznaczone na obrazku odcinki ponazywam, ale ponazywam po polsku, a polskie nazewnictwo jest ultra debilne, więc osoby o słabych nerwach proszone są o wyłączenie telewizorów, no ewentualnie odwrócenie wzroku. Odległość przedmiotu od powierzchni zwierciadła oznaczamy x-em. Odległość obrazu od powierzchni zwierciadła oznaczamy y. Wysokość przedmiotu oznaczamy literką A, no a wysokość obrazu literką B. W tych oznaczeniach powiększenie to B przez A albo Y przez X. To jest rozumiane jako długość odcinka i właściwie to wystarczy, ale niektórzy dopisują tu wartość bezwzględną. Dlaczego? Bo do rachunków, do równania soczewkowego, jeśli obraz powstaje pozorny, to bierze się z minusem.
A że ujemne powiększenie nie ma sensu, no to wartość bezwzględna. Z powiększeniem jest tak, że jak jest większe niż 1, to powiększa, jak mniejsze niż 1, to pomniejsza. I nie może być mniejsze niż 0. Dlaczego te oznaczenia są idiotyczne? No bo jeśli ten wymiar leży wzdłuż osi x i ten również leży wzdłuż osi x, no to oznaczenie jednego x-em, a drugiego y jest turbo głupie. W cywilizowanych krajach robi się tak. To jest x, p, odległość przedmiotu. To jest XO, odległość obrazu. To będzie YP, no bo w pionie no to Y. A to będzie YO. Te niebieskie oznaczenia są, no, samowyjaśniające się. Od razu wiadomo, o co chodzi. Jakiś wymiar w pionie, jakiś wymiar w poziomie. Z polskich trudno się połapać. Jako że nie jestem bardzo głupi, wzór na powiększenie będę sobie brał w tej postaci. P równe Y przez X. I wiemy z treści, że to powiększenie wynosi 1 do 4. Na krzyż to zapiszę, żeby było widać, że to ma faktycznie sens. Z obrazka faktycznie widać, że x jest większe niż y. No może nie czterokrotnie, ale to dlatego, że rysowałem sobie to na oko. Teraz przepisuję z karty wzorów wzór soczewkowy. Zdolność skupiająca to jest 1 przez x dodać 1 przez y. Taką tajemniczą postać ma ten wzór w Polandzie. I teraz dwa szczegóły techniczne. To jest zdolność skupiająca. Zwierciadło wypukłe nie ma zdolności skupiającej w ogóle. Ono nie skupia, ono rozprasza padające promyki. Przyjęło się w takiej sytuacji brać ujemną zdolność skupiającą. Nie ujemną ogniskową, bo ogniskowa to jest odległość ogniska od soczewki. Ujemną zdolność skupiającą. Kolejna umowa co do stosowania tego wzoru tyczy się odległości obrazu pozornego. Tu nic nie ma. To tak tylko się wydaje, że z drugiej strony lustra coś jest. I żeby to uwzględnić, dopisuje się do tej odległości minus. To nie jest rzeczywista odległość. Teraz to równanie powinno działać. Co by się stało, gdybym zapomniał o którymś z tych minusów? Nic. Wyszłaby ujemna odległość. Wziąłbym wartość bezwzględną i by pasowało. Gorzej, gdy zapomni się o obu. A, jeszcze jedno. Ogniskowa a promień krzywizny. Nie wiem, czy to jest na karcie wzorów. Przyjmujemy, że to jest R drugich. Podstawiam. R przez 2. 1 przez x, a y rozpisuję, bo szukany jest x, odległość przedmiotu od zwierciadła. W ogóle nie chcę y. Za y wpiszę sobie x czwartych.
Pomnożyłem razy odwrotność. Tu też pomnożę razy odwrotność. Wygląda na to, że minus 2 przez r. To to samo co... O Jezu, nie wiem, ile to jest. 1 odjąć 4. Minus 3. Minus 3 przez x. To se pomnożę na krzyż. 2x równe 3r. Minusy się nawzajem wykurwiły. 3 drugie r. Okej. 3 drugie razy ile tam było? 40. No to chyba 60 centymetrów. Koniec.